Chciałbym zacząć od pierwszego seta, który był na pewno bardzo ważną częścią tego spotkania. Poszło to niestety na waszą niekorzyść, a gdyby trochę się inaczej podziało, może wynik meczu byłby zupełnie inny. I już szybciej udałoby się skończyć.
Tak, dokładnie. No niestety, mimo że pierwszy set jakby punkt za punkt, gdzieś tam w tej końcówce troszeczkę nam dziewczyny odskoczyły i nie udało się jej uratować. Rzeczywiście ten pierwszy set mógł mieć wpływ na jakby przebieg całego spotkania i mogłyśmy zgarnąć całą pulę punktów. No ale cóż, z tego wyniku możemy się cieszyć, że i tak wyszłyśmy zwycięsko, bo przegrywając 2-0 doprowadzić do tiebreaka, jeszcze go wygrać, także duże, duże gratulacje dla nas wszystkich. I rzeczywiście, bo miałyśmy coś do udowodnienia w tym spotkaniu, bo tutaj jak pierwszy mecz wygrałyśmy tutaj z dziewczynami i chciałyśmy udowodnić, że nie był on wygrany przypadkowo, także cieszymy się, że wygrany.
Tak, ja się w 100% zgadzam, ale chciałbym jeszcze wrócić do drugiego seta. Dekoncentracja po pierwszej końcówce, ale trochę kubeł...
Tak, ciężko mi teraz tak na gorąco powiedzieć, nie wiem, czy się podłamałyśmy tym, że jakby był pierwszy set na styku i gdzieś tam nie udało się wygrać. No, drugi set bez historii dla nas, więc jakby naprawdę cieszymy się, że z tego spotkania wyszłyśmy zwycięsko.
No podsumujmy tak, że był to kubeł zimnej wody, który pozwolił wam później wrócić do spotkania.
Tak, zdecydowanie. Mhm.
I przechodząc do tiebreaka, no najważniejszej części, wydaje mi się, że trzy kluczowe bloki, pierwsze dwa bloki, które pozwoliły wam wrócić do wyniku, zrównałyście się punktami z Łodzią.
Tak,
I później ważny blok w końcówce, który pozwolił wam wyjść na prowadzenie 14-12.
tak, zdecydowanie. Tutaj element blok jest jakby naszą mocną stroną i akurat dobrze, że w tym czasie zafunkcjonowało, także mogłyśmy wrócić do gry i walczyć o zwycięstwo.
A oprócz bloku wskazałabyś jakiś inny element, który był kluczowy właśnie w tiebreaku?
No tutaj dziewczyny dużą determinacją wykazały się w ataku, więc jakby duża skuteczność była i myślę, że to jeszcze ten element.
No to dziękuję bardzo za rozmowę, gratuluję dwóch punktów i gratuluję statuetki MVP.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dzięki.
No i moi drodzy, to były wielkie emocje w hali pod Dębowcem. Tak jest, BKS BOSTIK Bielsko-Biała pozostał nam już tylko jeden akcent dzisiejszego wieczoru. Najlepszą siatkarką meczu zostaje zawodniczka BKS BOSTIK Bielsko-Biała, oznaczona szóstką Katarzyna Wawrzyniak. Jest statuetka od komisarza Janusza Markowskiego, jest także upominek od Kosmetyki Naturalne. Pamiątkowe zdjęcie i gekon, moja droga. Katarzyna, pamiętaj o gekonie. Jest gekon, będzie gekon. Nie, to jest coś innego. Nieważne, super, moi drodzy. 3-2 kończy się dzisiejszy mecz. Po raz drugi bielszczanki wygrywają z ŁKS Commercecon Łódź w sezonie 2020-2021. Uf, to były emocje. Ale BKS BOSTIK zawsze walczy do końca. I udało się tym razem wygrać 3-2. No i wszystko na dziś, moi drodzy. Do zobaczenia i do usłyszenia podczas kolejnych meczów bielskich siatkarek. Dziś wiele emocji, pięknie i dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia i do usłyszenia.
Dobra, już mamy.
To wygramy!
To wygramy!